Dorota po treningu dzisiaj. Dość mocny trening, dużo kopnięć, dość intensywnie pracujesz ostatnio.
E, Tak, zgadza się. No, weszliśmy w taki e, cykl, że teraz e, ciężka praca, taka fizyczna. E, No i jest ciężko.
Jest zapierdziel.
Jest zapierdziel.
A to taki chyba e, moment w treningu, który e, zawsze nadchodzi, przychodzi, jest taki właśnie ciężka praca, żeby e, generalnie tą formę fizyczną, e, wytrzymałość e, doszlifować do samej walki.
No tak, no jakby ten trening e, pod sporty walki e, taki jest różnorodny, no i, no i gdzieś musi być ten okres bardzo ciężkich przygotowań fizycznych. E, No ale co, trzeba to przyjąć na klatę i, i tyle.
Już trochę to robisz, to się przyzwyczaiłaś.
E, tak, chociaż <laughs> za każdym razem jak już umieram, to, se tak, to się tak, tak sobie myślę, e, jak jeszcze mam zdolność myślenia. Jezus Maria, po co ja to robię?
No słuchaj, trzykrotna mistrzyni świata, to się samo nie wzięło.
<laughs> No tak, nie no wiadomo, że to, y, znaczy ja zawsze, mnie, mnie zawsze, y, ja miałam taką cechę, że ja y, jestem cierpliwa i, i lubię w czymś tam dłużej, y, tak, tak łatwo się nie poddaję, lubię w czymś tam dłużej dłubać. No i tak się stało, że, że dłubię sobie w tym kickboxingu.
No i dłubiesz dość skutecznie, tak wrócę jeszcze na chwilę do treningu. E, słyszałem, że teraz już taki okres sparingowy, wchodzisz w okres sparingowy, tak?
Y, Tak, już jutro nawet y, jadę na sparingi, no, także mam nadzieję, że w święta nie będę z podbitym okiem siedzieć przy stole.
No właśnie, okres świąteczny to nie sprzyja trzymaniu diety, w ogóle treningowi. Zawsze się tam zje to ciacho albo pieroga, nie?
Oczywiście, ale ja akurat y, nie mam tak, że jakoś wybitnie się przejadam w święta.
Ja wiem, złe pytanie nie do tej osoby, ty jesteś dietetyczką, także...
Nie, no ja po prostu już y, umiem mm, postępować ze swoim ciałem, więc jakoś te święta bardzo mi nie kolidują z utrzymaniem kategorii wagowej.
Sama gala już niedługo, tak naprawdę to no może miesiąc, może no jakoś miesiąc właśnie.
No miesiąc, równo, równo miesiąc. Mhm.
To już, to już taki e, okres e, napięty chyba dla sportowca.
No tak, presja rośnie. Zresztą no, coraz więcej y, rzeczy związanych z galą robimy. No tak, tak, to, to, to już tak robi się lekka napinka.
A tobie stres pomaga, czy bardziej przeszkadza? Walczy z nim, czy po prostu e, motywuje cię do, do właśnie do, do samej walki?
No, staram się, żeby ten stres, który, który towarzyszy przygotowaniom, bo czasami towarzyszy, czasami nie, kobieta zmienną jest, staram się przekuć w taki pozytywny stres, właśnie żeby mnie mobilizował. Różnie to wychodzi. No, przez tyle lat, jak widać, jakoś tam sobie radziłam, no bo umiałam się przygotować na te najważniejsze imprezy.
No tak, to już wieloletnie doświadczenie, także to już procentuje. Ostatnio byłem na Fenie, miałem okazję oglądać pojedynek Iwony. Iwona też po pojedynku wspomniała o tym, że chciałaby z tobą walczyć. Co ty o tym myślisz, o tym pomyśle?
Myślę, że to wisiało w powietrzu, więc na razie żadnej konkretnej propozycji nie było. Jak coś tam się pojawi, no to, to będziemy myśleć, ale no, wisiało to w powietrzu.
Coś czułaś?
No,
Naturalna kolej rzeczy.
no chyba tak, chyba tak. Znaczy mam wrażenie, że
Chociaż walczyłyście już przecież wielokrotnie, tak?
tak, w, w przeszłości walczyłyśmy. E, Oczywiście, no ja byłam górą. E, Oczywiście Iwona odbija piłeczkę, że to na macie, to, to się nie liczy. No ale bez przesady wiemy, jak, jak te walki w Polsce na macie wyglądają. No ja potem wchodziłam z Iwoną do ringu na full contact i walczyłam tak samo, i, więc no, ale wiadomo.
No to no dobrze, to, to tak naprawdę potrzebny ci ten pojedynek, większość walk wygrane. Do czego ci to potrzebne?
To, czy mi to jest potrzebne, to, to jest mniejsza rzecz. Raczej wydaje mi się, że to jest, decyduje o tym, czy, czy, czy ludzie by to <laughs> chcieli zobaczyć. Wiadomo, bo Iwona mm, powiedziała, że chce ze mną walkę zawodową. Fajnie by było, jakby to było gdzieś tam no, medialnie y, rozdmuchane, żebyśmy mogły obie na tym zyskać.
Mhm.
Szczerze, y, wydaje mi się, że więcej do zyskania ma Iwona, no, no bo ostatni nasz pojedynek y, stoczyłyśmy w full kontakcie, tak, czyli w ringu, więc już tam nie można powiedzieć, że tam, nie wiem, przeszkadzał jej ten rodzaj walki. No i ja wygrałam, więc no to, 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 to ona powinna kropkę nad i postawić. Tak mi się wydaje, może się mylę. Ale chciałabym na jedną rzecz zwrócić uwagę, bo muszę przyznać, że z pewnym niesmakiem słuchałam tej całej wypowiedzi. No bo po pierwsze, no Iwona mówiąc, że wielokrotnie się ze mną zmierzyła w formule semikontakt, no kłamie. <laughs> Nie wiem, czy, czy to...
Wiesz, może to były nerwy po walce, wiesz.
Może, może, ale my żeśmy się może raz spotkały w semikontakcie obecnym point fightingu, a te pozostałe chyba dziewięć czy dziesięć pojedynków walczyłyśmy w formule light contact, kick light, full contact, no i raz w low kicku, więc tak, to jest pierwszy niesmak, a drugi niesmak, i to ma taki trochę szerszy kontekst, to jest takie właśnie Pogardliwe wypowiadanie się o innych regulaminach walki. Co wydaje mi się, że to jest trochę no, niegodne sportowca. Walczymy w organizacji WAKO, tak, największej organizacji kickboxingu. Chciałabym zauważyć, że pierwszymi jakby dwiema formułami walki był właśnie semi-kontakt i full kontakt. Iwona coś tam mówi, że o Jezu, jakby ludzie zobaczyli w telewizji walkę w semikontakcie, to by się za głowę złapali. No to jest jakby brak szacunku dla ogromnej rzeszy ludzi, którzy uprawiają tą dyscyplinę i chciałabym zauważyć, że owszem, może w Polsce nie jest to tak bardzo popularna i medialna formuła walki, ale na świecie jakby w point fighting, no, no, to jedna z największych turniejów WAKO są w point fightingu, tak? A poza tym, no, no nie wiem, no, no nie można jednego sportu dyskredytować, no to jest słabe. No, budowanie poczucia własnej wartości na odbieraniu wartości e, drugiego człowieka jest po prostu no, takim niskim zachowaniem. No, tyle mam do powiedzenia.
No widzę, zdenerwowałaś się troszkę.
No myślę, że tak, bo ja jestem człowiekiem, mam emocje. <clears throat> Uważam, że po prostu no, to jest słabe zachowanie, tak? Nie wolno gardzić innymi ludźmi. Poza tym, no ja się...
No to nie chodziło o pogardę, tylko chodziło może o to, że to jest mniej taki mm, kontaktowy sport bardziej. No może, wiesz,
No może tak, no ale to było jednak wypowiedziane moim zdaniem, znaczy no to cytuję, przecież to nie jest walka, no to jest rodzaj walki sportowej, tak? Równie dobrze można powiedzieć o low kicku czy K jeden, że to co to za walka, skoro, nie wiem, nie ma parteru. Można też powiedzieć, że w ogóle co to za walka, bo są ochraniacze, co to za walka, bo nie można użyć noża. No i można się tak przerzucać, a co to za walka w brazylijskim jiu-jitsu, skoro nie można uderzyć? No,
jak będę miał okazję, pogadam o tym z Iwoną. A teraz powiedz, jeszcze taka rzecz jest. Myślisz, że jest szansa w ogóle zorganizować taki pojedynek? Chodzi mi o to, że to musiałoby być, nie wiem, albo na gali F E N, albo na gali D S F Kickboxing Challenge. No chyba że gdzieś będzie jakiś, jakaś możliwość stoczenia walki na jakimś neutralnym gruncie. Myślisz, że włodarze tych federacji są w stanie się dogadać?
szczerze nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Ciężko mi jest y, powiedzieć.
No ja rozumiem, że to jakby nie do ciebie jest skierowane pytanie, ale tak mi to przyszło do głowy, bo to są istotne rzeczy takie pozaringowe tak naprawdę.
Mhm. No, no tak, no ale naprawdę zupełnie nie mam pojęcia, Kto by chciał taką walkę, no to, to, to wszystko nie jest takie proste, prawda?
Wszystko się okaże tak naprawdę, ty chcesz, możesz walczyć, Iwona, jak sama powiedziała, też ma ochotę, także zobaczymy, może coś z tego wyjdzie.
Oczywiście, no jakby my nigdy nie unikałyśmy konfrontacji ze sobą, więc czemu nie?